Siema, siema, tu trzech świrów.
Prochowa Street, come on!
Mordo, zmień ten język, lecimy po polsku.
I pozdro.
Skacz, skacz, tutaj z nami skaczą wszyscy pojebani.
Skacze babcia, skacze siostra, skacze także babci siostra.
Skacz, skacz, tutaj też marynarka, no i dres.
Marynarka, no i dresik to nasz imprezowy secik. Skacz, skacz, tutaj z nami skaczą wszyscy pojebani. Skacze babcia, skacze siostra, skacze także babci siostra.
Skacz, skacz, tutaj też marynarka, no i dres.
Marynarka, no i dresik to nasz imprezowy secik.
Wieża nabita, wszyscy się bawią, oczy twe piękne jak Aventador. Jedzno śledzik, nie żaden kawior, na Prochowej jest pełen salon. Reasumując, dobra jest biba, nie tylko alko, dawaj na giba. Każdy na sylwku, tutaj wywija, w lodówce jeszcze jest Wigilii ryba.
Teraz wchodzi Rudy Majster, pokaż mi swą koleżankę. To Sylwester, ostatni dzień w roku, baw się z nami od świtu do zmroku.
Bawi, bawi się Prochowa, bawią, bawią się Chojnice. Bawi się dziś cała Polska, no i kurwa okolice.
Skacz, skacz, tutaj z nami skaczą wszyscy pojebani.
Skacze babcia, skacze siostra, skacze także babci siostra.
Skacz, skacz, tutaj też marynarka, no i dres.
Marynarka, no i dresik to nasz imprezowy secik. Skacz, skacz, tutaj z nami skaczą wszyscy pojebani. Skacze babcia, skacze siostra, skacze także babci siostra.
Skacz, skacz, tutaj też marynarka, no i dres.
Marynarka, no i dresik to nasz imprezowy secik.
Wjeżdża, wjeżdża tu gospodarz, proszę mu tu flaszkę podać. Dostał do rąk dobrej wódki, która leczy wszystkie smutki. Leje, leje on szocika i z wszystkimi się tu wita. Na parkiecie wywijając skacze tak jak dziki zając.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Bawi, bawi się Prochowa, bawią, bawią się Chojnice. Bawi się dziś cała Polska, no i kurwa okolice. Bawi, bawi się Prochowa, bawią, bawią się Chojnice. Bawi się dziś cała Polska, no i kurwa okolice. Skacz, skacz, tutaj z nami skaczą wszyscy pojebani. Skacze babcia, skacze siostra, skacze także babci siostra.
Skacz, skacz, tutaj też marynarka, no i dres.
Marynarka, no i dresik to nasz imprezowy secik.
W nowym roku życzymy wam dużo zdrowia.
Zdro... <laughs> Kurwa.
No jeszcze raz, no mów, mów.
No jeszcze raz, chuj. W nowym roku życzymy wam dużo zdrowia.
Pieniędzy.
I szczęścia.
Od
Zabera.
Rudego.
i Pejweła. I przy okazji nie rozpierdolcie chaty.
I kupcie płytę.